Dzień dobry Państwu. Dzisiejsza sesja rozpoczyna się od spadku wartości pary euro-USD. Obecnie wyceniana jest ona na 1,33,6. Na gruncie analizy technicznej przebicie wsparcia w okolicach 1,33,5 da sygnał dalszego spadku kursu. Jednak dziś wydaje się to mało prawdopodobne, gdyż w kalendarzu mamy kilka istotnych wydarzeń. Najważniejszym z nich będzie odczyt indeksu IFO z Niemiec, który powinien potwierdzić ożywienie w tym kraju i wzmocnić wspólną walutę. Poza tym poznamy pakiet danych z USA, m.in. indeks cen domów, indeks zaufania konsumentów, Conference Board oraz indeks Fed z Richmond. Istotne będzie też wystąpienie Jörga Asmussena, członka zarządu ECB. Natomiast jeżeli chodzi o rynek złotego, dzisiejszy poranek w ślad za kwotowaniami głównej pary walutowej rozpoczyna się od osłabienia naszej waluty. Jednak naszym zdaniem kolejne godziny powinny przynieść umocnienie złotego, głównie ze względu na korzystne kwotowania głównej pary walutowej. Obecnie dolar wyceniany jest na 3,17 PLN, a euro na 4,24 PLN. Ponadto dziś rano poznaliśmy wskaźnik wyprzedzający koniunkturę według BIEC. Wskaźnik ten wzrósł do poziomu 146,3 punkta w sierpniu z poziomu 146,2 po korekcie ze 145,9 w lipcu, co potwierdza poprawę sytuacji gospodarczej w naszym kraju i powinno pomóc w umocnieniu naszej waluty w dłuższym terminie. To wszystkie informacje, jakie dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę miłego dnia. Do widzenia.